Jest z nami Mikołaj Dziarkowski, nowy zawodnik w Świecie. Cześć, Miki.
Witam.
Powiedz, dlaczego twój wybór padł akurat na drużynę w Świecie?
Gdzieś tam dłuższy czas obserwowałem, kiedy klarowała się już sytuacja czwartej ligi. Widziałem, że jesteście liderem. No i jakby ziściło się to, że trener Ursynowski wykazał się zainteresowaniem co do mojej osoby i bardzo się cieszę, że tak się stało.
Jaki jest twój cel na pierwszy sezon w naszym klubie?
Przede wszystkim grać pełne minuty, pełne mecze, no i wypromować swoją osobę, a celem drużynowym jest zgarniać jak najwięcej punktów, no i oczywiście jak najwyższe miejsce w trzeciej lidze.
A jakie są twoje pierwsze wrażenia podczas pierwszych dni przy Sienkiewicza 18?
Myślę, że jestem bardzo zadowolony. Organizacyjnie w Da Świecie naprawdę wygląda top. Drużynowo też jesteśmy bardzo zgrani, także cieszę się, że jestem w tym miejscu, jakim jestem.
Dziękuję ci bardzo za tę rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję.